No dzień dobry. Słuchajcie, kochani, wiem, że skończyliśmy już trochę temat pieśni złodziejskich. Ja bym bardzo prosiła tą osobę, kerŏ zabrała ciepłą temperaturę wiosenną, żeby ją zwróciła. Po prostu już nie musicie dawać kasy. Ja, klara już mōmy, klara już blynduje, ale jeszcze mogłaby tak ôciupinka hicy przyjść. Witajcie, kochani. Naturalną kolejnością rzeczy kierujemy się dalej w naszych pięknych śpiewkach. To nie są kraty więzienne, to są ino kraty balkonowe. No ale wiecie, wiecie, o co chodzi. Przechodzimy do kolejnych dziwnych pieśni zawodowych, które właściwie nie są pieśniami zawodowymi. Pieśni więzienne, no to będzie dosyć duża ciekawostka, czyli takie pieśniczki albo śpiewki, które były śpiewane we więzieniu. Musimy mieć oczywiście taką świadomość, że nie chodzi tutaj o zwykłe więzienie takie. O, patrzcie, psa, zawarli psa w więzieniu. Widzieliście to? Ja rozumiem, ale co pies mógł zrobić, żeby trafić do więzienia? Patrzcie w te niewinne oczy. Za kradzież szynki cię wsadzili, przyznaj się. Tak. I no, gŏdōmy czynsto ô takich więzieniach jakby jeszcze z 19. wieku, więc można było być zawartym za roztōmajte rzeczy. Terŏzki śpiywōmy. Ciecze woda, ciecze. Piyrszŏ pieśń z Brzeźców, śpiewana przez Annę Starzyczny. Ciecze woda, ciecze ôd zachodu słońca. Mojemu nieszczęściu, mojemu nieszczęściu nigdy nie ma końca. Nigdy nie ma końca, ani też nie będzie. Póki mie miluśko, póki mie miluśko wykupić nie przyjdzie. Nie wykupi mie ôna dwiema stóweczkami, ale mie wypłacze, ale mie wypłacze swoimi ôczkami. Jak jŏ sie rozjeżdżał, wszystkie gołe ściany. Zygarek mi wziyni, zygarek mi wziyni, kajdany mi dali. Słońca. Mojemu nieszczęściu, mojemu nieszczęściu nigdy nie ma końca. Przepraszam, przerwa, chwila przerwy na podziwianie pięknych widoków.